Czego tu szukasz, co? Fe, Loka. Śmieci jakieś tam są. Z wycieraczki. Fe. Wychodzimy. Wychodzimy. Fe, Loka. Wychodź, wychodź, wyskakuj. Loka, wyskakuj. Loka. Loka, no głucha jesteś, tak? Loka. Loka, fe. Loka. Loka, chodź. Co to jest? Kleszcz? Czy pająk? Poczekaj. Pająk. Już myślałem, że przyniosłaś kleszcza. Pająk. Pająk może iść sobie tutaj. Chodź. No chodź, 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 wyskakuj, wyskakuj. Chodź do domu, już idziemy. Loka, cholera.